Pierwszą piłkę w dniu dzisiejszym K G H M Chrobry Głogów kontra Rebud K P R Ostrovia Ostrów Wielkopolski. Rozpoczynamy defensywę. Problemy mają z atakiem gospodarzy. No jest pierwsze trafienie w dniu dzisiejszym. Otwieramy wynik tego spotkania.
E, zaskakujący, bo tutaj i Żyszkiewicz, i Zieniewicz bardzo wysoko grają na jedenastym, dwunastym metrze i, i, do, i tylko i wyłącznie właśnie środkowo e, w obronie stoją bardzo płasko, ale teraz jeden z zawodników Ostrovii. Świetna trójkowa akcja pomiędzy Mosiołkiem właśnie a Paterkiem, e, gdzie była zagrana tak zwana szyja. Widzimy, że świetnie e, obciął się na, na tym podaniu, ale tutaj widać, że Kamil Adamski.
Grać na aferę podopieczni trenera Witaliego Nata. No i jest skuteczne trafienie po kolejnej indywidualnej akcji ze strony Chrobrego. Bardzo płynna akcja, ustawiona pozycja, to wszystko tak jak był. I Ligarzewski po raz kolejny w bramce i znowu Ligarzewski górą, choć dobitka i znowu Liga! No niesamowite rzeczy wyczynia nam tutaj Kacper Ligarzewski.
Podwójna, świetna interwencja, wiadomo, że
Siódemka i dobitka. I zobaczmy, jakie cuda tutaj wyczyniał Kacper Ligarzewski. Pojawił się również Patryk Krok, jeżeli chodzi o Ostrowię. Nie mogą sobie Ostrowianie pozwolić na stratę, bo pusta bramka cały czas. No i jest skuteczna obrona i to będą dwie minuty, bo nieprzyjemnie. Ale już wraca Urbaniak. No a tymczasem zimny, no niesamowicie nakręcają się ci bramkarze z Ostrowa Wielkopolskiego.
no ale są w stanie właśnie w odpowiednim momencie e, pokazać swoje umiejętności w bramce, bo jeżeli
Ksawery Gajek, czy też będzie zmieniona koncepcja? Widzimy, że już zamieniona pozycja, Adamski wrócił na środek. No i Smolikał zatrzymany, jest piłka w dłoniach Chrobrego. Myślisz, że udane interwencje bramkarzy Ostrowian mogą teraz też nakręcać gospodarzy?
zobaczymy, no wiadomo, że ta, ta akcja długo dosyć się zawiązuje, ale proszę, kolejny raz Piotr Skiba e, z pozycji obrotowego.
Tempo od pierwszych sekund, a teraz świetne podanie Adamskiego, no i Stachera.
No, cudowna interwencja Rafała Stachery, który pokazuje w dzisiejszym meczu, no bo to już jest jego chyba dziesiąta interwencja, że
Dadej. Paterek przez środek indywidualnie i mamy remis po dwadzieścia.
w takiej trudnej sytuacji, żeby odbić taką piłkę, no ale widzimy, że Ksawery Gajek wcześniej przeciągnął ten rzut, tym razem złamał po krótkim rogu, no i to była dobra próba.
Paweł Paterek bez...
Paterek, no i jest skuteczne trafienie po dwadzieścia sześć, a my tymczasem posłuchajmy Mateusza Stefanika, który ma dla nas jakiś komunikat. Kamil Adamski teraz pozamykane wszystkie możliwe drogi, jeżeli chodzi o rozgrywającego z Ostrowa. Dimas Molikał pod nogami Stachery. Jeszcze będzie kolejna kara. Spojrzenie jeszcze tutaj na zegar. Która minuta, jeżeli chodzi o Ostrowian, kontrolują wynik. Bardzo ważna akcja. I blisko jeszcze ważniejszej interwencji był Rafał Stachera, ale wyciąga piłkę z siatki. Co chcesz zagrać? Jakby wierząc absolutnie w siłę ofensywną swojego kluczowego zawodnika w tym momencie. I to właśnie Paterek. No i jest trafienie, niesamowicie trudna sytuacja dla...
E, okazję, żeby wreszcie wyjść na te upragnione e, prowadzenie.
No i jest trafienie numer trzydzieści jeden. I jeszcze dwie minuty dla Urbaniaka. Co tutaj się dzieje w Głogowie? Te cenne sekundy upływają, już jednego zawodnika więcej Ostrów. Jest rzut z dystansu, no i jest trafienie po stronie Ostrowian, na konkretnie Patryk Marciniak.
No w przeciężkiej teraz sytuacji widzimy tutaj.
W osłabieniu jeszcze dwadzieścia trzy sekundy bez bramkarza. No i zobaczmy, jest skuteczna interwencja Stachery. To może być klucz do wygrania tego spotkania. Stado i gotowy, Skiba gotowy, wszyscy gotowi, patrzymy. Ucieczka tutaj, trzymany za koszulkę, nie ma absolutnie mowy, aby przechwycić piłkę. Koniec tego spotkania i Chrobry wygrywa trzydzieści dwa do trzydziestu jeden. I Głogowianie cieszą się tutaj niesamowicie, jakby wygrali.